Siemaneczko, właśnie skończyliśmy Campfire z twórcami Diablo 4 i przedstawili oni nam kilka bardzo ważnych rzeczy, które czekają nas w siódmym sezonie, ale nie przedłużając, to tak, top 1 rzecz, zbrojownia. Myślę, że rzecz, na którą wszyscy bardzo długo czekali i o którą pytali twórców. W chwili obecnej wiemy, że będziemy mieć sloty w zbrojowni dla każdej postaci, dzięki czemu będziemy mogli sobie po prostu przygotowywać gotowe buildy i między nimi przeskakiwać. Będziemy mogli zapisywać cały armor, wszystkie skille, paragony z glifami i jakby będzie to wyglądało na zasadzie, że jeśli mamy dla czarodziejki zrobiony build pod Ball Lightning i po prostu uzbieramy sobie itemy na Fireballa, będziemy chcieli przejść na build Fireballa, to po prostu ten pod Ball Lightning sobie zapisujemy w zbrojowni, no i z łatwością dalej przebieramy się w ten build pod Fireballa. Oczywiście, kiedy nam się znudzi, możemy z powrotem wrócić do Ball Lightningu i to nic nie kosztuje. Jak sami widzicie na ekranie, będziecie mogli nazywać te buildy, tam własne nazwy im nadawać i między nimi sobie przeskakiwać. Także bardzo wygodny sposób na po prostu zmienianie tego wszystkiego. Bardzo dużo ludzi o to walczyło i w końcu się doczekaliśmy. Jeśli chodzi o następną rzecz związaną z sezonem szóstym, twórcy zapowiedzieli, że będzie coś takiego jak Witchcrafts, czyli powrócą do nas moce znane już z sezonu drugiego, tego wampirycznego. Będziemy mogli odblokować 20 nowych mocy z całkiem nowym systemem progresji. Będą one w wersji legendarnej i unikatowej. No i wszystko to dostaniemy już 3 grudnia na serwerach testowych, także będziemy mogli sobie przetestować jeszcze przed wyjściem oczywiście sezonu siódmego, który planowany jest na styczeń, jak to wszystko będzie śmigać, ale na pewno wygląda to super i mam nadzieję, że wejdzie to w takiej wersji. Zobaczcie nawet, jak fajnie wyglądają te tutaj obrazki z tymi mocami. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. No i taką ostatnią rzeczą, której się dowiedzieliśmy, no to będziemy mieli coś takiego jak fioletowe Helltidy, jakoś tak oni to określili. No i będziemy mogli sobie na nich wydropić okult gemy, które będą w wersji magicznej, rzadkiej i legendarnej. Co najważniejsze, będziemy mogli je sobie włożyć w biżuterię, czyli w pierścionki i w naszyjniki, więc wygląda to całkiem fajnie. Mam nadzieję, że dobrze to się też przyjmie, może wprowadzą to również na stałe, a nie tylko sezonowo. No ale zobaczymy, jak to będzie. Przetestujemy to na PTR-ze, tak jak już mówiłam, 3 grudnia, także za półtora tygodnia. A ode mnie na chwilę obecną to by było na tyle. Dzięki bardzo za poświęcony czas. Wpadnijcie również na Twitcha. Pozdrawiam serdecznie, Orchidea.